Dzień dobry Państwu, nazywam się Agata Strąciwilk, jestem opiekunką Koła Naukowego Sztuk Pięknych działającego przy Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym im. Jana Długosza w Częstochowie. I chciałam Państwa zaprosić na wystawę, która trwa obecnie w Miejskim Domu Kultury Katowice Filia Dąb do 3 kwietnia. Wystawa ta prezentuje twórczość studentów i studentek, którzy działają w wspomnianym Kole Naukowym Sztuk Pięknych. Motywem przewodnim wystawy i tytułem wystawy jest podróż. Wynika to z tego, ponieważ jakby pierwotnie nasz pomysł był trochę inny, natomiast zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, czego nam obecnie najbardziej brakuje, no i doszliśmy wspólnie do wniosku, że oprócz oczywiście takiego bezpośredniego kontaktu międzyludzkiego najbardziej brakuje nam podróży. W związku z tym uczyniliśmy to pewnym motywem przewodnim. Natomiast ta podróż oczywiście może być rozumiana na różny sposób, nie musi być podróżą fizyczną związaną z przemieszczeniem się z jednego miejsca do drugiego. Może być to podróż wewnętrzna, może być to podróż mentalna, może być to podróż do przeszłości. Podróż też jest jednym z najstarszych toposów kulturowych, tych takich motywów, gdzie podróż też często rozumiana jest po prostu jako pewna metafora ludzkiej egzystencji. I w związku z tym te bardzo różne sposoby rozumienia podróży można dostrzec na naszej wystawie. Ja już tutaj oddaję głos moim studentom i studentkom, żeby przedstawili się i opowiedzieli też trochę o swoich pracach. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Aleksandra Helios. Jestem studentką trzeciego roku grafiki na Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym imienia Jana Długosza w Częstochowie. Na wystawę Podróż zaprezentowałam dwie grafiki. Gejsza wykonana w technice akwaforty oraz harmonia wykonana w technice litografii. Prace połączone są ze sobą również tematem Japonii. Jest to dla mnie fascynujące miejsce, do którego chętnie wybrałabym się w podróż.
Nazywam się Tomasz Makieła, jestem studentem trzeciego roku grafiki na Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym im. Jana Długosza w Częstochowie. Moje największe zainteresowania to grafika tradycyjna oraz komiks. Moja praca Przedmieścia Japonii na wystawie Podróż została wykonana na naszej uczelni w pracowni Wklęsłodruku w technice akwaforcie. Japonia interesuje mnie swoją odmiennością kulturową, architekturą oraz podejściem do przyrody. Dlatego mam nadzieję, że kiedyś będzie mi dane zwiedzić ten kraj.
Dzień dobry. Nazywam się Monika Piśniak i jestem studentką drugiego roku malarstwa sztalugowego na UJD w Częstochowie. Pomimo tego, że z wykształcenia jestem informatykiem i posiadam stopień doktora nauk społecznych, to od wielu lat malarski świat jest mi bardzo bliski. Spowodowane jest to po pierwsze moją ogromną wrażliwością, a po drugie potrzebą jej wyrażania.
W malarstwie najważniejsze są dla mnie emocje, które odczuwam, oglądając stworzone obrazy, a przede wszystkim tworząc je. Dlatego najbardziej bliski jest mi abstrakcjonizm, który pełen jest symboliki oraz metafizyki. Dopełnieniem mojego malarskiego widzenia świata jest używana przeze mnie struktura. A czym dla mnie jest podróż i podróżowanie? To nie jest tylko odkrywanie nowych miejsc, nowych kultur, spędzaniem cudownego czasu wśród nowego otoczenia i nowych ludzi. Dla mnie podróż i podróżowanie to jest czynność, którą odbywam codziennie i tak naprawdę to nie tylko raz. Jest to podróż w głąb siebie. Najważniejszy rodzaj podróży dla mnie. Dzięki niemu poznaję swoje emocje, swoje myśli oraz swoje zachowania. I właśnie ten rodzaj podróży przedstawiam na swoich obrazach. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Izabela Purgal, jestem studentką drugiego roku malarstwa na Wydziale Sztuki Uniwersytetu Jana Długosza w Częstochowie. Na co dzień zajmuję się projektowaniem i wykonywaniem odzieży z dzianiny dla psiaków na wymiar, a moje projekty noszą już klienci na wszystkich kontynentach. Temat wystawy Podróż w Miejskim Domu Kultury w Katowicach jest mi szczególnie bliski, ponieważ podróże są moją wielką pasją. Wyjeżdżam do miejsc odległych i uwielbiam eksplorować na własną rękę miejsca niekomercyjne. Po takich wyprawach zawsze wracam z malarskimi inspiracjami. Tak też powstał prezentowany na wystawie mój obraz olejny pod tytułem Low Tide Watamu Beach, odpływ na plaży Watamu, gdzie choć w przybliżeniu chciałam pokazać spokój tego miejsca, piękno barw, wybrzeża nad Oceanem Indyjskim oraz potęgę piękna przyrody. Z kolei cykl Muszle to sposób malarskiego, kolorystycznego przedstawienia martwej natury z muszlami w tonach ciepłych, zimnych oraz realistycznie. Tu inspiracją była moja podróż do Indii. Tak więc każda podróż dostarcza nam pięknych wrażeń, inspiracji. Mam nadzieję, że nasza wystawa w Miejskim Domu Kultury w Katowicach dostarczy ich również zwiedzającym.
Dzień dobry, nazywam się Olga Werner. Studiuję edukację artystyczną w zakresie sztuk plastycznych na Wydziale Sztuki na Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie. Pragnę Państwu opowiedzieć o moim obrazie, nazwanym Statek, który mogą Państwo oglądać na wystawie studenckiej w Katowicach. Obraz został namalowany przy wykorzystaniu techniki akrylowej z wykończeniem pastelą suchą. Do namalowania tego obrazu zainspirowały mnie liczne podróże statkami.
Dzień dobry, nazywam się Oskar Lubos, jestem studentem malarstwa na Uniwersytecie im. Jana Długosza w Częstochowie. Obecnie studiuję na czwartym semestrze malarstwo pod okiem profesora Włodzimierza Karankiewicza, a rysunek pod okiem profesor Magdaleny Snarskiej. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Jurczyk, pochodzę ze Złoczewa, jest to niewielka miejscowość w województwie łódzkim. Studiuję edukację artystyczną w zakresie sztuk plastycznych na drugim roku i jednocześnie matematykę na pierwszym roku. Niewielki obraz pod tytułem Początek podróży jest to trawestacja według obrazu Van Gogha. Pęd lasu. Jest to dosyć nieoczywisty rysunek. Mi ten obraz kojarzy się z widokiem, jaki często widzę, jadąc samochodem, jadąc rowerem, czy po prostu spacerując. Obraz malarski pod tytułem Wędkarz to tegoroczna praca wykonana techniką olejną. Pracę namalowałam z wyobraźni, po tym jak dowiedziałam się, że ryby łowi się najlepiej nocą, co było dla mnie sporym zaskoczeniem. Wędkarstwo stało się dla mnie formą duchowej podróży, gdyż czekając niejednokrotnie kilka godzin na złowienie ryb, można bardzo głęboko popaść w otchłań swojego umysłu. Autoportret rysowany ołówkami nazwałam Gotowa na wyjazd. Swoją osobę pokazałam w kapeluszu bardzo kojarzącym nam się z latem, z wakacjami. Patrząc na ten obraz, odnosi się wrażenie, że kobieta wykonuje ostatnie zerknięcie w lustro przed podróżą. Fantastyczny pejzaż. Jest podróżą do surrealistycznej wizji świata, gdzie normalność została zaburzona. Rysunek ma format 60 na 60 cm i wykonałam go z wyobraźni. Był to jeden z tematów prac na zajęciach z rysunku i stwierdziłam, że świetnie będzie pasować do tematyki wystawy.
Dzień dobry, nazywam się Olga Jachimek. Jestem studentką Uniwersytetu imienia Jana Długosza w Częstochowie na kierunkach grafika i fotografia. W ramach wystawy Podróż zorganizowanej przez Koło Naukowe Sztuk Pięknych zaprezentowałam dwie prace. Pierwsza zatytułowana Chmury, druga Pejzaż. Obie w technikach grafiki warsztatowej. Temat podróż traktuję metaforycznie. Nie odnoszę się do konkretnego miejsca, czasu. Jest to podróż w głąb siebie, w głąb swoich emocji, uczuć. Dlatego zapraszam do oglądania.